Dobra, słuchajcie, kolejny korpusik, tak jest, korpusik taki malutki, gotowy. I w sumie ostatni, słuchajcie, to będzie, tutaj będzie kuchnia, tak jest, będzie to wyjeżdżało tak z boku. I tutaj będzie kuchenka dwupalnikowa, e, tutaj będzie prowadnica, tutaj, dlatego to musiałem przykręcić tutaj na dwóch wkrę-, wkrętach, musi to być mocne, bo prowadnica też będzie konkretna, słuchajcie, taka siedemdziesiątka, ale tak samo o wytrzymałości ponad sto kilo, nie wiem czy nie tak samo jak ta, sto trzydzieści chyba sześć kilo, chociaż ta, nie, taka sama jest, także będzie ta sama, podejrzewam wytrzymałość, także ten, ten korpusik będzie wyjeżdżał z tamtego korpusu, a tamten z tego, także tak to mniej więcej wygląda. Teraz sobie jeszcze właśnie, e, z powrotem wrócę z tym na stół, bo tu muszę tą przegrodę zamontować, ale najpierw przykręcę, ale najpierw przykręcę prowadnicę, e, do tego korpusu i wtedy ustawię idealnie przegrodę, żeby to pięknie chodziło i na końcu wytnę, Wytnę tutaj, to będzie, czekajcie, z tej albo z tej strony, no muszę wyciąć tutaj ten kawałek i, i tam później wspornik wstawić, żeby to mogło wyjeżdżać. To za chwilę zobaczycie. Tutaj korpus główny jest poszpachlowany i dzisiaj go wyszlifuję sobie go papierem i pomaluję go. Kupiłem już lakierobejcę. Gdzieś ona tam jest. O, tutaj jest taką, słuchajcie, kupiłem lakierobejcę. Byłem po nią teraz w sklepie. Taki heban, ciemny heban. No niestety to nie jest ta, którą ja chciałem, bo jest też taka lakierobejca, ale to chyba jest z Atlasa, że jest sucha w dwadzieścia minut i bardzo fajnie się tym maluje, ale no tutaj takiej nie było, a mi zależało, żeby to było jak najciemniejsze, żeby ten korpus się tam zlewał po prostu w tym busie. No i żeby te moje oczywiście wpadki też się straciły, bo nie chcę nawet do tego wracać. Ale teraz już idzie naprawdę bardzo dobrze. Ten korpusik jest spoko, dzisiaj zrobimy. Chciałbym, żeby dzisiaj wyjechała ta szufladka mała z tego korpusu, słuchajcie, ale to jeszcze troszeczkę roboty będzie i trzeba będzie tam też zagłębiarką wyciąć tę jedną stronę, tak jak mówiłem. Dobra, bierzemy się do roboty.
I dobra, kolejny etap zakończony, słuchajcie. Tutaj mam tą e, wnękę na tą szufladę z kuchnią już zrobioną. Tutaj jeszcze wkleiłem taką poprzeczkę wzmacniającą. Tutaj oczywiście będzie przykręcona szyna szuflady. Także to musiało być dość solidnie. Tutaj są oczywiście kołeczki. Już tego nie filmowałem, bo już za dużo tego filmowania. E, teraz to się klei, słuchajcie, ten korpusik mały jest już gotowy. Jak widzieliście, już tutaj dno Tutaj z tej strony jest plecówka taka M D F dziewięć milimetrów. Tak to tam było wymierzone. I teraz biorę się za szlifowanie i malowanie tego korpusu. I to sobie będzie schło. Później może jeszcze tą szufladę zdążę zamontować. I by było chyba na tyle, przynajmniej na dzisiaj. Dobra, biorę się za to szlifowanie i maluję ten korpus raz, dwa. No tutaj będzie trochę szlifowania, ale trzeba to zrobić porządnie. Dobra, słuchajcie, malowanie zakończone. Za dużo Wam tam nie pokazywałem, bo to nie ma, nie jest nic ciekawego, a tutaj też pozycja pracy jest tragiczna. W ogóle się robi ciasno w tym warsztacie, kurde, ja nie wiem. Zaś za mały warsztat. Słuchajcie, yy, ciężko się tym maluje, gęsta jest ta lakierobejca, yy, no ale to dobrze, będzie fajna, yy, fajnie zabezpieczony materiał, ale za to cieszę się, bo jest taki kolor właśnie jak chciałem, bardzo ciemny, taki naprawdę, yy, to on będzie taki lekko satynowy, znaczy będzie matowy po prostu. Już tutaj gdzieniegdzie zaczyna wychodzić ten mat, także fajnie, nie będzie się to tak świeciło. Yy, słuchajcie, z całej puszki poszło mi tak, no, jedna trzecia załóżmy, jedna trzecia, yy, no, jedna mała puszka byłoby za mało, bo tu oczywiście będzie jeszcze jedna warstwa, ale to taka już tak na szybciutko, już tam nie będę tak bardzo wnikał.
Ciekawostka jest taka, że słuchajcie, że dwie małe puszki to dodajecie dyszkę i macie dużą puszkę, a tu macie dwa i pół litra, a dwie małe puszki to jest chyba półtorej litra, jak dobrze, jak dobrze liczę, także na to trzeba uważać. Ta lakierobejca nie jest tania, co prawda, ale podobno jest dobra. Także mam nadzieję, że, że to jest prawda. No i generalnie, słuchajcie, no o to mi chodziło. Ten korpus będzie tylko e, czarny, tamte będą zabezpieczone już lakierem, zostają w kolorze naturalnym. Także ten korpus to będzie, on tu oczywiście będzie przykryty jeszcze podłogą, z wykładziną i tak dalej, i tak dalej. Także to jest po prostu taka, taka konstrukcja na stałe, której i tak praktycznie nie będzie widać, ale za to jest dobrze zabezpieczona i moje babole poznikały wszystkie, także jestem naprawdę zadowolony. To, ten środek, to jest ta wnęka, gdzie będą akumulatory. Akumulator na razie jeden, hotelowy, instalacja i tam jakieś pierdoły, tu się w razie czego zrobi jeszcze przegrodę. Ale to, to już pomaluję na końcu, jak już będę to miał trochę w wygodniejszej pozycji, bo tam już, no nie, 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 to już nie dla mnie. Także taki mamy e, na razie. Wiem, że to w kamerze wygląda może tak sobie, ale myślę, że, że tak właśnie miało być. Dobra, słuchajcie, jestem. Chwila przerwy, bo jest ważny moment, słuchajcie, w końcu się uśmiecham. Ci, co oglądają od początku ten projekt, wiedzą, że to się nie zaczęło najlepiej, ale na szczęście w końcu jest przełom i No fajnie, powiem Wam, że jestem zadowolony, bo moje obliczenia jednak się sprawdziły. To jest ta szuflada główna, z której wyjeżdża kolejna szuflada. Teraz te wielkie, długie prowadnice tysiąc sto milimetrów będą jeszcze tutaj, czyli to jest szuflada, która będzie wyjeżdżała z tamtego głównego korpusu, z tego co robiłem na początku. No, wiecie o co chodzi. I teraz zobaczcie, to będzie kuchnia, tu będzie kuchenka, tutaj jeszcze nie wiem co będzie, nieważne, tutaj będzie takie, no cuda będą. Cyk, słuchajcie, wszystko jest pięknie spasowane, równiutko, słuchajcie, wszystko elegancko. To się oczywiście chowa na grubość, bo tutaj będzie jeszcze front, ale front najprawdopodobniej to będzie tylko ramka. I tu będzie po prostu taka klamka, jak są w tych skrzyniach ekstra, estradowych, estradowych, coś takiego. Tak, no tak pokrótce, myślę, że coś takiego, że w taki design będę tutaj się kierował. No powiem Wam, że jestem mega zadowolony. Kurde, bałem się, że tutaj coś mi krzywo wyjdzie. Te prowadnice są naprawdę konkret, słuchajcie. No tutaj się naprawdę nic nie ugina. Zero, w ogóle super, fajnie. Tylko wiecie, no to, to w porównaniu do ciężaru tego, no nie no, chyba wytrzyma, nie? Znaczy generalnie, słuchajcie, no jakie by nie były te prowadnice, najprawdopodobniej tutaj i tak będą jeszcze mufy meblowe i jakieś takie, w razie czego zrobię sobie podpory, że będę mógł dokręcić, jakbym gdzieś dłużej stał czy coś. Nie wiem, zobaczymy to wszystko. Na razie się, kurde, naprawdę cieszę, słuchajcie, fajnie to wyszło. No i teraz, no pytanie, korpus ten główny jest już gotowy. Prowadnice będą tu przykręcone, jedna z tej strony, druga z tamtej strony, dlatego tu musiałem e, oczywiście tutaj to dosztukować. Pięknie, super, tylko pytanie, czy najważniejszy wymiar jest dobry, czyli w, wnęka w tamtym korpusie, czy to będzie, bo wiecie, że to musi być ideal, ideolo, tu nie można się pomylić o milimetr, bo będą prowadnice albo będą bardzo ciężko chodzić, albo będą, a już, a już nie daj Bóg, jak będzie za szerokie, no to zaś uszkodzimy te prowadnice, kulki powypadają i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że mi się to uda. Jestem, na razie jestem mega zadowolony, skupiam się na tym. Ja już, słuchajcie, to widzę, jak jestem <laughs> gdzieś nad pięknym jeziorem, czy coś, czy gdzieś tutaj kuchenka, dwa palniki, tutaj będzie jeszcze taki regałek z przyprawami, coś tam teges. Nie no, bajera, fajnie, jestem mega zadowolony, słuchajcie, jestem mega zadowolony, fajnie to równo wszystko wyszło. Dobra, zobaczycie co dalej. Tutaj jeszcze będzie, bo tu będzie generalnie, yy, tam jest, są dwa karnistry, takie dziesiątki małe.
One tu będą i tu jest jakiś był pomysł, ja już muszę zobaczyć w tych moich notatkach, o ile je znajdę, bo ja mam gdzieś jeszcze taką miskę, taką wiecie, rozkładaną i tu będzie albo to tak, albo będzie szuflada i będzie miska, a tutaj będą te, te, nie, to, to jeszcze na razie tego nie wycinam, bo, bo nie wiem, czy tutaj coś innego nie wymyślę, ale no generalnie to będzie cała, wyjdzie, wyjedzie w tą stronę, wyjedzie w tą stronę, bus będzie tam, tu będą drzwi, tu być może jeszcze, bo to będzie nisko, być może jeszcze będzie taki stolik, ale zostawmy to na razie. Zostawmy to na razie, skupmy się na tym, co jest. Także jest bardzo dobrze, słuchajcie. Yy, jestem mega zadowolony i zapraszam Was na dalszą część, bo teraz, tak jak mówię, wyschnie mi tylko ten korpus, bo jest pomalowany, jak widzieliście, na czarno, znaczy to jest węgiel tak naprawdę, ale super fajnie, takie, takie ciemne miało być i nie wykluczam, że tylko te boki tutaj, te boki i front, plus te, te, że zrobię też w takim właśnie czarnym, wtedy sobie to wszystko ładnie poszpachluję. Być może to tak właśnie zrobię, ale, a tutaj środki już będą e, lakierem, sklejka, będzie fajny kontrast, także być może to tak właśnie będzie. Dobra, działam dalej.